Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
Gaming. Ze mną.
Siemaneczko, z tej strony xonik pro. Dzisiaj będziemy nagrywać Curse of Aros. Yy, ze mną jest Gangster Gaming.
Wbijajcie na Worlda pierwszego i drugiego, jeżeli chcecie z nami zagrać.
Tak, jeżeli chcecie się z nami spotkać, to wbijajcie na World, na World dwa.
My ogólnie... No i my ogólnie zaczynamy, nie? Gra się nazywa Curse of Aros.
Możecie ją zgrać na y, sklepie Play, na Androida.
Na Androida. Na, na Androida. Where are you? Gdzie jesteś? Ziomal, ziomal.
Y, i cześć.
Dawaj, idziemy na jakieś, y, może te baty. Dawaj, e, e, dawaj, dawaj, co ty odwalasz?
Zaraz, zaraz, zaraz.
A, dobra, dobra.
Muszę sobie ogarnąć mikro.
Oj.
Nie wiem, dobra, chyba mnie słychać. Dobra, już możemy iść. Chyba mniej więcej.
Dobra, to dawaj za mną. Widzisz mnie? Widzisz mnie? To chodź, chodź.
Ta, widzę cię.
Chodź ze mną.
Ty masz złamany mieczyk.
No, ty też masz.
Ja nie mam. Ja mam rączki.
O, co to jest, ty? Czekajcie, ja se sprawdzę, co to jest. Ty, tu są pety. Za gemsy, ale to o, później. Dobra, walim te pety. Baty znaczy. Musimy wbić jakiś poziom, co?
No. Y, ogólnie filmik będzie trwał dziesięć minut.
Dobra. Mamy taki najwyżej zamiar nagrać.
Tak.
No. Ty, tu leży Iron Cap, ja bym sobie go wziął w sumie. Czemu ty nic nie robisz? Czemu ty ich nie bijesz?
No bo muszę sobie przy- przygotować mikro. Dobra.
A, ja już zdobyłem mieczyk. I mam już lepszy niż tej drewniany, zepsuty.
Y, nie wiem, czy mnie słychać jest. Więc muszę sobie ustawić jakoś mikro.
Dobra, Iron Capa se wezmę. Dawaj, dawaj, co ty odwalasz?
Dobra, chyba mnie słychać.
On będzie słaby.
No lecę, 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 lecę.
Wali, ja już dropnąłem fajny mieczyk, taki wiesz, o level biłem.
Też dropnąłem mieczek jakiś.
Ja dam sobie w hapsy.
Ogólnie y, próg, próg łapek to jest... Y, Gangsterek Gaming. Powiedz, jaki jest próg łapek.
Yy, yy, prosiłbym, żeby było yy, pod tym filmem dziesięć łapek w górę i pod jego filmem też.
Do następnego odcinka.
To będzie kolejny odcineczek.
Tak, to będzie następny odcinek, jeśli dobijecie dziesięć, y, dziesięć łapek w górę i
I też prosimy o jakieś komentarze, wiecie, co, jakieś można rzeczy zdobyć gdzieś, gdzie są jakieś fajne krainy.
y, no, po prostu jakby
I ogólnie polecam zgranie tą grę dzisiaj, bo jest dzisiaj challenge z bossem. My z, na innym koncie zdobyliśmy dużo rzeczy. No i co? I tak to jakoś tak bywa, ludzie, nie?
no jakoś leci.
Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie i dawajcie dzwoneczki.
Oczywiście my jeszcze nie kończymy odcinka, ale tylko wam mówimy, przygotowujemy was do następnego odcinka.
No, ale... Ja już mam trzeci level ogólnie, jak to.
Mm.
Nie wiem jak ty, ale ja już trzeci poziom. Co ty odwalasz? Czemu ty stoisz w miejscu?
Zginęłem, zginęłem.
Aha, czemu?
Nie wiem.
To czemu ty stoisz w miejscu i dajesz im się zabijać?
No bo ja musiałem sobie mikro ustawić.
Aha.
Dobra, dobrze, sobie ustawiłem mikro.
Ja już prawie czwarty level, co
Chyba mnie słychać już. Jaki czwarty level?
No trzeci znaczy już.
Jak tak szybko? To gdzie...
No bo ty stoisz w miejscu i nic nie robisz.
To gdzie ty jesteś?
No, no przy tych batach pierwszych.
Co?
Ty przy tych batach co robisz?
Aha, czemu ja ginę?
No bo stałeś w miejscu i nic nie robiłeś i cię zaatakowały. O czwarty byłem.
Ale nie, nie, nie byłem przy tych batach w ogóle.
No bo i tak, bo one cię same zaatakują wtedy.
A tu jesteś, gangsterek. Dobra, dobra, dobra.
No no siemano. Czemu mnie atakujesz?
<laughs> Siemano, siemano.
Wolisz tylko zaatakować?
<laughs> Siemano, siemano.
Siemano, siemano. A ja czemu zabrałeś pot?
I ogólnie y, napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy montowali filmy. Y,
Znaczy zmontujemy i tak pewnie, ale... Ej, chcesz coś? A nie, ty masz już ten mieczor.
mam.
Myślałem, że go nie masz. Ja za piąty level.
Y, ogólnie gierka jest fajna, możecie ją sobie pobrać. Tak jak mówiłem, y, jest na Androida i iOS-a.
No, ale znaczy na iOS ja nie wiem, czy jest, ale raczej chyba jest.
Y, znaczy jest.
Ale mówię wam, gierka tylko osiem myby.
A skąd ty masz tego peta? Czemu on... A nie, dobra.
Nie, nie mam peta. Gierka tylko ma osiem myby, ludziska, więc opłaca się ją pobierać, a jest super kozacka.
Myślałem, że to jest pet. osiem M B. Y, można się tradować ogólnie. Jeśli chcecie nas spotkać, wbijajcie na pierwszy i drugi world. Na pierwszy to raczej nie, bo tam są więcej osób i czasami, czasami.
Znaczy na pierwszym czasami jesteśmy, ale rzadziutko. Patrzę, już mam całkiem zbrojkę jakąś.
Yy, nie, nie.
Chcesz zbrojkę? Mogę ci dać. Nie musisz, chcesz zbiorkę, musisz mieć.
Nie chcę. Ale ja też mam zbrojkę.
Masz? Ale to czemu nie założysz se? Ej, ja w ogóle muszę otworzyć pakę.
Tylko że ja mam też... A, ty też masz zbrojeczkę.
Dobra, ja otworzyłem sobie paczkę za od piątego levela. Tu jest kolejna, od którego dziesiątego jest pakę.
Yy, I napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy nagrywali Pixel Worlda.
Yy, w sensie... Chodzi ci o zwykłego Pixel Worlda, czy...
Tak, Pixel Worlda normalnego.
A myślałem, że się pomyliłeś.
Nie, nie.
A no, Pixel Worlda też możemy nagrywać.
Tak, ale to musicie zostawić dwadzieścia pięć y, łapek. Chciałem powiedzieć dwadzieścia pięć tysięcy łapek. <laughs>
Pierniczę. Ale to nie te czasy.
No jeszcze nie. Jeśli, jeśli będziecie...
Nie. To pamiętajcie, subskrybujcie, nie?
No, je, żebyśmy...
Jeżeli nie chcecie stracić naszych filmików.
I właśnie, jeśli nie chcecie stracić naszych filmików, zostaw, zostawcie subskrypcję i dzwoneczek w... No i to wszystko.
I jeżeli chcecie wygrać ode mnie jakieś przedmioty fajne, to niech wpadnie tutaj pod tym filmem pięćdziesiąt lajków, to spróbuję się spotkać z jakimiś widzami i wtedy spróbujemy zrobić walkę, jakieś losowanie.
I ja też, oczywiście jutro też będzie odcinek, ale nie wiem, czy mój brat będzie...
Postaramy się.
O, oczywiście...
Ej, mam Petbata, Pet O R B. Tu leży kolejne, może ci zabierę.
Oczywiście... Oczywiście nie wiem, czy mój brat je, będzie jutro, ale ja na pewno jutro będę miał odcinek, nagrywał, ale będzie...
Ty wezmę Pet Bat O R B, to może będziesz miał to, jak uda mi się.
Postaram się co dwa dni nagrywać odcinek. Jeśli, nie wiem, się nie uda, to trudno. Ja sobie pozbieram ogólnie itemki i sobie pójdę je sprzedać. Wtedy sobie pójdę po więcej miksturek.
O, mam y, dwa Pet y, O R B.
Które, ma, który masz, który masz w ogóle level?
Mogę tutaj? Genius O R B, ja już mam szósty.
A, ja już mam czwarty. Dopiero.
Wezmę sobie to, to i sprzedam.
Pamiętajcie, pięćdziesiąt lajków, albo nie, niech będzie te dwadzieścia pięć, tyle co będzie następny filmik, ale z Pixel, Pixel Warsa, przepraszam.
Tak.
To wtedy y, y, będzie właśnie losowanie, walka o jakieś itemki ode mnie, no i no, no. <laughs> No i możecie po prostu wygrać, nie? Zobaczymy, kto wygra, spróbuję się wtedy umówić z jakimiś widzami.
Y, tak, y,
Ogólnie jeżeli będziecie chcieli, to napiszcie wtedy w komentarzach, czy mój brat ma też ze mną być tam.
w ogóle ja nie wiem, co mam gadać.
Będzie mi to możecie...
<laughs> Tyle mówisz, że...
No ja wiem, co właśnie mówić, nie? No. Czekajcie, muszę zobaczyć. Okej, okej, okej. Nie reagujcie, ale...
Wow, dostałem jakieś jajko wielkie.
Poka.
Takie czarne. Bad egg.
A ty bat O R B, użyj se to. A nie możesz, musisz mieć pięć tysięcy.
Nie, nie mogę. Kurde, ale...
Ja bym miał. Ja już znaczy miałem takie coś, dropnąłem.
Y, możemy też nagrać na...
Ale no wiesz, nie?
Właśnie y, rozdawać y, bronię będziemy na lepszych ski, y, na lepszych...
No właśnie, możemy rozdawać po prostu przedmioty jakieś też, nie?
Na lepszych kontach, y, bo już mamy jeszcze jedne konta. I na nich właśnie będziemy rozdawać bronię.
I piszcie też w komentarzach, kto jaki ma poziom w tą grę. To może postaramy się dawać serduszka.
Ja mam na przykład czterdziesty. Ja na przykład mam czterdziesty, mój brat ma chyba pięćdziesiąty.
Prawie pięćdziesiąt, ale piszcie, to spróbujemy, postaramy się dawać dać serduszka.
Ja już mam szósty level ogólnie.
Ja też szósty.
Ale ile masz jeszcze do następnego levela, bo ja przed chwilą wbiłem.
Ja
Bo musiałem się przywitać z widzami.
Ja ostatni chyba już teraz. Ja już...
Ja, lepsze, ja lecę na lepsze potwory.
A ja wbiłem właśnie siódmy. No ja zaraz idzie ze mną zaraz na slajmy.
Na slime no mogę.
One mają czwarty, dawaj, chodź. Gdzie jesteś?
Ale nie teraz, nie teraz, nie teraz.
Teraz, teraz, ja idę teraz.
Nie, bo ja teraz biję się z jakimś wielkim batem.
A ja idę na slajmy.
Dok, to idź.
Hello. O, są. One są po prawej, gdzie są te slajmy, znaczy te baty, co mają pierwszy level. One są po prawej stronie.
Ogólnie to jak będziecie chcieli właśnie y, wziąć te bronie, to y, ja będę się nazywał, nie wiem jak, y, podam wam w opisie. Y, a mój brat będzie się nazywał... Jak?
Co?
Będzie się nazywał?
Ale co?
Żeby widzowie nas znaleźli.
Yy, yy, a to też podamy w opisie.
No to właśnie podamy wam w opisie nasze nazwy, jeśli będziecie chcieli nas szukać. Y, no, a my kontynuujemy, ja bynajmniej ja kontynuuję y, walkę z Forest Nietoperz, z Forestem Nietoperzem. Y, jakiś typek chce mnie bić, ale mu się nie uda. Y, dam se w H P, żebym miał większe i pójdę się leknąć.
Sorry, ludziska, że nic nie mówię, ale jakoś tak mnie ta gra tak, wiecie, zaciekawiła mocno.
Y, wciągnęła.
No, wciągnęła mnie za bardzo. Takie dziwne, ale wciągnęła mnie mocno.
No.
Dobra, sorry.
Dobra, już jesteśmy, ale musieliśmy się na, po, musieliśmy się przez chwilę dogadać.
Musimy się dogadać, no. Dobra, ja dam defensa. Dobra, ja jestem na slime'ach, one są po prawej stronie. Oj, sorki za to, ludziska. Bo mam już mało procent, dlatego no... Ej, co to jest? A dobra, to jest ten pająk taki dziwny.
Ej, czemu nie mogę sprzedać rzeczy, których nie mogę nosić?
No bo musicie kliknąć i sell.
Żal. Nie, właśnie nie mogę salnąć.
Jakiś finishing spiders, czy coś takiego wale. One mają ósmy poziom.
Dobra, ja sobie otworzę.
Ej, ale daję sobie radę jakoś. O Jezu, ile one mi spadają.
O.
Ogólnie postaram się dawać, dać wam link w opisie do tej gry, ale jak mi się nie uda, to przepraszam.
O.
Dobra. Ja już wbiłem kolejny level.
Co, zmontujemy ten filmik, czy nie?
No raczej tak. No to ludziska, ja już y, z wami się będę żegnał.
No, raczej tak.
W tym odcineczku to już y, y, widzimy się w następnym odcineczku.
Yy, o, Fishing Spidera zaatakujemy.
No i co? Siemaneczko.
I ja też się żegnam. Yy, siemaneczko, z wami był xonik pro yy, i Gangster Gaming.
Siemaneczko. I Gangster Gaming.
Wpadajcie do jego, na jego kanał, zostawcie suba, subika pod tym filmikiem, a my się żegnamy. Siema!